Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu i zapraszam do oglądania. Zrobiłam zakupy i powiem Wam, że kupiłam więcej niż na liście, którą sobie sporządziłam, ale tylko trochę. Dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, jest no chłodno, padało, pochmurnie. Proszę bardzo, na parkingu jeszcze mokre, dużo aut dzisiaj. Już nie ma takiego ciepełka, ale dobrze. Mi to pasuje, bo było za gorąco. I zrobiłam zakupy. Dajcie znać, gdzie mogę kupić taką dużą torbę z materiału, bo ta jest zdecydowanie za mała. I trochę tych zakupów jest i trochę się zmęczyłam, zziajałam, zanim tą torbę tutaj przyniosłam, przywlekłam ze sobą, ale już jest. Choć Wam powiem, że jak wypuszczam teraz moją Tosię, to już z rana nie jest tak ciepło. Było ciepło, ale tak godziny poranne są już chłodne. Więc widać, że cały lipiec już zeszedł. Skończył się. Dzisiaj jest 1 sierpień. Zaczyna się sierpień, niedługo będzie wrzesień. No dobrze, jest pierwszy, to nie tak niedługo, ale niedługo będzie jesień. No i tak. No ludzi było sporo, kas też. No, były przede mną dwie osoby z zakupami. Ja byłam trzecia. Dzisiaj nie byłam w samoobsługowej, bo mi się nie chciało, bo miałam dużo zakupów. Więc dzisiaj mam zakupy, ale kasowane przez kasjerkę. No i dobrze. Rozdawają nalepki, ale ja nie zbieram nalepek. Karty, skarbonki nie mam. Mój mąż ma, ja nie mam. Ogólnie jakoś tak nie noszę i nie mam tych kart takich, czy tam do Biedronki, czy do Auchan, czy gdziekolwiek. Mój mąż ma i do Biedronki, i do Żabki, i do Auchana, ma wszystkie. I jakieś tam zniżki ma, a ja jakoś tak nigdy z nich nie korzystałam. Teraz jak idę z mężem, to korzystam. No i będę jechać do domu i potem Wam pokażę, co kupiłam. Tak. No dobrze, trochę tych haulów i kupowania w tym miesiącu jest. No, może.
Postaram się, żeby w następnym vlogu nie było haula, <laughs> żeby nie było tak dużo. Bo jedni lubią oglądać, inni twierdzą, że to już jest przestarzałe, że to już nie jest modne. Choć wydaje mi się, że taki haul to zawsze będzie modny, bo ludzie lubią widzieć, obserwować i wiedzieć, gdzie i co mogą kupić i za ile, więc wydaje mi się, że do końca ten haul nie wyjdzie z mody, ale jak codziennie jest haul, haul, haul. No i w tym vlogu zobaczycie mnie w nowej fryzurce. Znaczy taką sobie wymyśliłam nową fryzurkę, taką standardową, zwykłą. Znaczy wy w tym vlogu będziecie widzieć, ale ja planuję jutro zrobić sobie taką fajną fryzurkę, już nie dzisiaj. Ale wy będziecie w tym vlogu widzieć. No dobrze, no to ja jadę. No to zaczynamy. Olej to było życzenie mojego męża. Tutaj warzywa na patelni to też życzenie mojego męża, więc nie kupowałam kalafioru. Oraz takie rybki dla niego. To są jego życzenia. Bułeczki, serki, sos do spaghetti. Też życzenie męża. Tutaj makarony, surówka dla Przemka do obiadu. Wiadomo, że nie wszystko zje w jednym obiedzie, tylko rybki na jeden obiad, warzywa na drugi. Tutaj może tą surówkę zje z rybkami. Nie wiem, jak on sobie tam ułoży to. Oczywiście salami, bo Przemek kupi sobie takie z lady. Bliżej piątku stwierdził, więc tylko salami mu kupiłam. Oczywiście, jakby było inaczej, 3 mleka, budynie. Mam 2 waniliowe bez cukru, 2 czekoladowe bez cukru. Bardzo, ale to bardzo uwielbiam również budynie malinowe. One są przepyszne, ale one były już z cukrem. Manna, szybko tamtą zjadłam. To też idzie jak woda. Kocham mannę, kocham. Tutaj dla siebie takie serki kupiłam. No to jest serek topiony szynką. No i oczywiście coś słodkiego. Ja mam Lion i Snickers i WWW. A Przemek ma Der. On bardzo lubi te wafelki.
I Twix mu kupiłam. Oj, taki wypadek się zrobił. Dzisiaj będę robić sałatkę gyros. Naszła nas ochota na sałateczkę, a że dzisiaj jest sobota, to starczy na dzisiaj i na jutro, na niedzielę. I oczywiście jest miseczka, papryka świeża, ogórek świeży. Zdecydowaliśmy się, że dzisiaj będzie ogórek świeży. Następnie świeża czerwona cebula, kukurydza, sałata lodowa, jakby nie inaczej. Choć może być też pekińska, majonez, pierś z kurczaka, no i nasz ketchup z lodówki. Tego nie kupowaliśmy. Dobrze, to zabieram się za krojenie. I jedziemy z tym.
Mięsko musi ostygnąć i pamiętajcie, że to jest sałatka tylko na dwie osoby, więc tego mięska jest mniej. Jak was jest więcej, no to wiadomo, można dołożyć i ogórka, i paprykę. No i wszystko po trochu. Piękne mięsko, może się odsunę. O tak, podsmażone. I teraz czekamy.
I mam pyszną sałatkę. Uwielbiam sałatkę gyros. Wręcz ubóstwiam. A teraz wkładamy do lodówki, żeby postało trochę. Zrobiłam sałatkę, postawiłam do lodówki. Bardzo się cieszę. Miałam tak dużo rzeczy w zlewie, bo wczoraj robiliśmy późno obiad i mi się już nie chciało zmywać. I dzisiaj rano zjedliśmy śniadanie. Wiadomo, tam były dwa kubki, dwa talerze, na przykład sztućce i też były w zlewie i powkładałam, a te wszystkie talerzyki z tej mojej sałatki umyłam ręcznie, bo i tak by mi się nie zmieściły, więc mam umyte. Proszę bardzo, pokażę. Tu zmywarka chodzi, to się nie przejmujcie. Tylko wypadałoby jeszcze pozamiatać i pozmywać podłogę, ale to potem, bo teraz mi się kompletnie nie chce po zrobieniu tej sałatki. Ale potem, jak już mi się te wszystkie naczynia wymyją i ja je wyłożę, no to do tego czasu jeszcze sobie troszkę może jednak odpocznę i będę i zamiatać, i myć, i wypakowywać moją zmywarkę.
O, coś mi się tam przelewa z tą zmywarką. Tak czasami jest, ale to tylko chwila, bo to wiadomo, woda się wymienia. I tu mam cukinię. Ja nie jestem aż tak bardzo za cukinią, ale zrobię krem z cukinii, bo Przemek chciał, to będzie. Potem Wam jeszcze wrzucę urywek ze zbierania mojej fasoli, bo moja mama ma cukier, więc ona takie warzywa je. Cukinię czy fasolę, bo może. Więc jeszcze nigdy nie robiłam takiego kremu z cukinii, <laughs> ale spróbuję, skoro Przemek chce. No światło jest już jakie jest, już jest po południu dawno, więc no co zrobimy? Ja tylko troszeczkę oświeciłam to światło, ale jakie piękne te cukinie, takie żółte, ładne. Zielone też są jeszcze. Przemek gra, potem pojedzie troszkę do mamy, a ja... Zrobiliśmy jeszcze dzisiaj zakupy, ale już Wam nie będę pokazywać, bo ostatnio robiłam haul i pewnie już widzieliście ten haul z czwartku. Ja byłam na zakupach. No to nie ma sensu, żebym pokazywała Wam znowu haul. Tylko właśnie Wam pokazałam tą sałatkę dzisiejszego dnia. Jeszcze kupiliśmy pączki. Coś słodkiego na dzisiaj. Zjemy sobie pączusie. Uwielbiam pączki i z marmoladą, i bez.
Zrobiłam taką łatwą, szybką fryzurkę. Takie dwa kucyki. Mi bardzo ładnie w takich dziewczęcych fryzurkach, czy na przykład loczki, takie rozpuszczone, czy kucyki. Fajnie? Zupełnie inaczej wygląda. I ostatnio nagrywałam dla Was haul i niestety rozdrapałam tutaj strupek i stwierdziłam, że pokażę Wam to jeszcze raz, bo pokazywałam tam właśnie zakupy spożywcze, a teraz Wam pokażę co innego. Pierwsza rzecz, kupiłam odświeżacz o zapachu cytrynki. Ja bardzo lubię cytrynkę, ponieważ jest taka pozytywna, jest jak słoneczko żółta. Glade, bo tamten mi się już skończył. Następnie kupiłam taki proszek do czyszczenia, do patelni i garnków. Przyda się, co jakiś czas trzeba wyszorować, żeby ładnie wyglądały. Też wiadomo, cytrynka. Następnie kupiłam worki na śmieci. Ja mam 120 litrów, a ten kosz, co mam, to te worki są idealne dla niego, bo 60 czy 80 są za małe, 160 jest za duże i potem dużo takiego wolnego worka zostaje i te są idealne. Nawet 140 jest za duże. Te są super. Następnie kupiłam takie dwa pojemniki na sól i pieprz, ponieważ tamte mi się już zniszczyły. Ja Wam wrzucę kawałek i nie zwracajcie uwagi na ten strupek. Jak wyglądały te stare, bo teraz już je wyrzuciłam.
I pierwsze, one były już zardzewiałe, były za duże, a te są właśnie takie malutkie, mniej miejsca zajmują, taki kształt mają fajny, idealny do ręki. Te dziurki tu są większe, więc więcej tego wylatuje, nie trzeba się natrzepać tą ręką, żeby wyleciało. Naprawdę bardzo ładne. I jeszcze po angielsku piszę Pepe. Super. I takie zamykane. Tamte nie były zamykane. I tu salt, sól. Tak samo. Piękne są. Każdy pojemnik był za 10 zł. I ten, i ten. Tylko już oczywiście mam wsypane przyprawy. Tutaj mi rdza chyciła, tutaj mi spadło i się wygięło, wgięło i już przyszedł czas, już się wysłużyły, już mogą iść w odstawkę. Następnie kupiłam kapcie. Proszę bardzo. Jakie piękne, z napisem night, z gwiazdkami, z księżycem. Śliczne, idealne na wieczór. I tak pięknie będą wyglądać pod łóżkiem. Śliczne. Night. Good night. Dobranoc. I zapłaciłam za nie 38 zł. I jaką mam stopę, widzicie, ja mam dużą stopę, 41. Muszę się tak czesać, żeby ładnie wyglądać. A to są naprawdę bardzo szybkie fryzury, czy kucyczki, czy klamrą, tylko spiąć. Ładnie. Ja Wam powiem, że dzisiaj jest taka pogoda też deszczowa, teraz może już nie pada deszcz i w sumie troszeczkę już jest cieplej. No więc w czwartek padało, w sobotę, czyli dzisiaj padało. W piątek chyba nie padało, ale też było tak pochmurnie. I jakbym jeszcze miała takie kolorowe gumeczki, to bym sobie mogła tutaj zawiązać. Ale mam akurat szare i czarne. Wzięłam te szare, dwie takie same. Najlepiej właśnie jakby były dwie takie same.
Choć czasami też robią tak, że tymi gumeczkami, jak mają kilka gumeczek, to tu zawiązują, tu zawiązują, tu zawiązują. I tak samo na drugim kucyku. I tak wygląda. Wtedy inaczej. Wiecie co? Za chwilę znajdę gumki, bo ja mam więcej gumek. I spróbujemy też zrobić takie przez kilka gumek. O, mam gumeczki. I niektórzy też robią tak. Popatrzcie. Kilka razy zawiązują. Teraz zobaczymy. Tak też robią. O, jedna. Teraz zrobimy to na szybko. Już bez bawienia się. I tak właśnie niektórzy robią te właśnie kucyczki, tylko muszę je trochę tak przysunąć, tak żeby one były w odpowiedniej długości. No, nie powiecie, że też nie jest ładnie. Super też jest. O, chwila. No, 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 no. Już Wam pokażę. To wiadomo, może jednak to troszeczkę do góry. O, też niektórzy właśnie to w taki sposób. Ja też w sumie. Kiedyś tak się czesałam. Już, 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 już. Może malować się nie lubię, ale lubię, jak czasami taka fryzurka fajna jest. A co? Trzeba coś pokazać na tym kanale, coś innego, nie? A nie tylko zakupy. Nie tylko zakupy. Najlepiej jakby było równe, tylko że ja tu teraz w tej kamerze nie za bardzo widzę. No powiedzcie mi, jaka fryzurka jest ładniejsza? Taka z jedną gumeczką? Może to troszeczkę zniżymy. Naprawdę, tu nie do końca widzę w tej kamerce. Ale co? Co myślicie? Tak jest ładnie? Tak jest chyba ładnie, bo jest tak... Coś się na tej głowie dzieje. Nie? Jak myślicie? Ta poprzednia czy ta? Bo ja zdecydowanie ta.
I fajnie. Niby ta sama fryzura, nic specjalnego nie trzeba robić, nie trzeba się męczyć, tylko podokładać gumeczki i jest super. Ładnie. Myślę, że tak już zostanę. Z takimi fajnymi kucyckami. Kucykami. Tylko może jeszcze potem pójdę sprawdzić do lustra, czy są w tej samej odległości, czy nie. Ale choć tu mi się wydaje, że tutaj troszeczkę tutaj się włos zaplątał. Ale to za chwilę naprawimy. O. Tak. No fajnie. No super. Może to jednak albo to w dół troszeczkę. O. Chyba. Okej. <laughs> No, a że dzisiaj sobota, to zostanę już z taką fryzurką i może w niedzielę też się tak uczeszę. A co? Czemu nie? Jest pięknie. I tak, ja już Wam podziękuję za to, że byliście ze mną w tym vlogu, oglądaliście. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Pa, pa!